Cześć, tutaj Kamil Kobedzowski. Dzisiaj trochę nietypowo, pogoda nam nie sprzyja, ale chciałem Wam opowiedzieć o rowerze Marin Rift Zone 3, który używam już jakiś czas. Jest to moja nowa trailówka, więc zapraszam do oglądania bike checku. Bazą tego roweru jest rama Marin Rift Zone 3 z damperem Foxa, koło 27,5 cala, skok 120 tył, mam wrzucony amortyzator 140. Hamulce mam jak zawsze Magura MT7 Race Line, tarcze Magura MDR-P 203 mm, żyleta do ciężkich warunków idealne. Tutaj niestandardowo mam domontowany jeszcze peg, bo ten rower używam też na asfalcie do zabawy w triki. Koła Industry 9 Enduro 305, 27,5 cala z oponami Michelin Wild AM. Co więcej, ważną kwestią w piastach jest ten dźwięk. Mam nadzieję, że to dobrze słyszycie. 690 punktów zaczepu w piaście Hydra robi robotę. Napęd tu jest dość mocno kombinowany. Kaseta Shimanowska Microspline Deore, 12 przełożeń. Istotnym małym upgrade'em jest Freak Coaster, czyli zębatka bez zębów, która pozwala, aby łańcuch się po niej ślizgał i można spokojnie jechać do tyłu bez pedałowania. Truvativ Stylo Korba z customową zębatką od Dragon Bike Components. Warto dodać, że mam 182 cm wzrostu, a używam ramy o rozmiarze M i myk myk też jest obecny na pokładzie 170 mm sztycy, więc można rzeczywiście i podjeżdżać, i szaleć na tym rowerze. Jak i z tyłu, tak i z przodu mamy amortyzatory Foxa, z tyłu Fox Float, a z przodu 34 140 skoku. Kokpit prezentuje się następująco. Mostek Industry 9 A31, kierownica owinięta owijką szosową, już troszeczkę zużyta, ale to jest to element, który pomaga mi w jeżdżeniu trików stuntowych. Siada mnie na kierownicy, przyczepność, no jak zawsze kombinuję. Oczywiście klamki Magura HC3, świetnie potrafiący się wyregulować. Każdy może sobie ustawić pod siebie tą klameczkę i świetnie przekazuje to energię. Gripy Chromaga. I tak się właśnie prezentuje brudny Marin Rift Zone 3, którego mam aktualnie w posiadaniu. Dajcie znać, jak Wam się podoba i zapraszam do lajkowania, jeśli Wam się film podobał, i subskrypcji, aby zobaczyć kolejne filmy. Pozdro!